Witam serdecznie w Cafe Rzeczpospolita, której gośćmi są dzisiaj Jan Pietrzak i Marcin Wolski.
Witam serdecznie.
A ponieważ tak się składa, że w Cafe Rzeczpospolita jest jedyny znany mi i bodaj jedyny w ogóle Polak, który kiedyś odmówił przyjęcia obywatelstwa amerykańskiego i to od, osobiście od prezydenta Reagana, to zacznijmy od tego, że dokładnie sto lat w tym tygodniu minęło od urodzin Ronalda Reagana.
Aha, nawet nie wiedziałem.
Nie była to obchodzona tak szumnie w Polsce rocznica, jaką moim zdaniem się powinno obchodzić jednak.
Więc to może ja zacznę, bo że Janek ma dużo smakowitych chyba anegdot na temat swoich osobistych kontaktów z prezydentem Reaganem. Ja powiem, że te stulecie dowodzi w naszym kraju zachowanie i reakcję oczywistego skandalu, ponieważ jest to prezydent, który ze wszystkich prezydentów Stanów Zjednoczonych zrobił najwięcej dla Polski. Natomiast mają swoje ronda, ulice Wilson, Roosevelt, Waszyngton.
Hoover,
Tak, jest skwer Hoovera. Natomiast Reagan nie może się w Warszawie doczekać choćby naj, najmniejszego uczczenia, co uważam za naprawdę, podkreślam, skandal.
No a de Gaulle ma nawet centralne rondo w Warszawie, bo bardzo dużo i palmę.
łącznie z pomnikiem.
I bardzo dużo zrobił.
No to jest to pechowe, pechowe, natomiast, no, pechowe rondo, ponieważ tam miał być zamach na Hitlera, też się nie udał.
Ale, ale powiem wam ciekawostkę, panowie, że y, powstał kiedyś komitet, to było pod rządami S L D wiele lat temu, y, komitet, który właśnie domagał się przemianowania Placu Konstytucji na plac Ronalda Reagana. Y, komitet ten między innymi stanowili y, Radek Sikorski i Julia Pitera. I ja również byłem w prezydium tego komitetu. To podaję jako pewną ciekawostkę towarzyską.
I teraz pan nie w rządzie? No to
No właśnie, i oni teraz rządzą, i oni teraz rządzą, ale jakoś o Reaganie zapomnieli.
I ich, i ich koleżanka rządzi Warszawą, prawda?
O Reaganie zapomnieli. Natomiast tutaj, tutaj pan Rafał opowie...
może myślą, że jakby żył, to by znowu sankcje nałożył na, na kurczaki nasze. Bo...
<laughs> Może, tak. Tutaj, tutaj Rafał mówi o tym, no to nie było tak, że osobiście proponował mi prezydent Reagan obywatelstwo, to był problem, czy ja zostaję w Ameryce, czy nie. Rozmawiali ze mną ludzie z Departamentu Stanu, a nie on osobiście akurat.
No ale...
Ale w każdym razie, no muszę powiedzieć, że mam sentymentalny związek, to na pewno tak.
Ale znał, cytował, cytował, pa, pamiętam, że...
No był...
Mam sentymentalny związek, ponieważ rzeczywiście użył mojej piosenki, że Polska była Polską jako tytułu swojego wielkiego show popierającego Solidarność i Polskę. To w ogóle było bez precedensu wydarzenie, wydaje mi się, do tej pory niepowtórzone. Żaden kraj chyba się czegoś takiego nie doczekał, że prezydent osobiście jakby reżyserował, patronował takiemu przedsięwzięciu.
które grane było dla kilkuset milionów ludzi na świecie, z udziałem monarchów, premierów, prezydentów i czołówki aktorów hollywoodzkich, którzy wszyscy powtarzali, żeby Polska była Polską, niektórzy po angielsku, niektórzy po polsku.
A twój były autor, a twój...
Na przykład Orson, Orson Welles na przykład, czy, czy Frank Sinatra, czy, czy tam y, Charlton Heston.
Pamiętam ten show.
Y, tak, tak.
A, a chciałem zwrócić uwagę, że, że, że paradoks historii polegał na tym, że twój były autor, Jerzy Urban, zaplu-, zapluwał się z wściekłości.
To... Jaki, jaki był mój autor?
No kiedyś pisy, kiedyś jakieś tam teksty pisywał.
Co ty mnie z tym Urbanem łączysz?
<laughs> Ale no, każdemu, każdemu się zdarza.
Były autor? Mój, mój? Nie
Ale
Nie.
żaden mój autor. To, Marcin, nie mieszajmy pojęć.
zostańmy, panowie, zostańmy przy Ronaldzie Reaganie, bo ja się tak zastanawiam, z różnymi rzeczami się Reagan kojarzy, no nam Polakom wiadomo, z poparciem, którego nam udzielił. Światu, jak myślę, kojarzył się na przykład z takim spektakularnym utarciem nosa Kaddafiemu w pewnym momencie przy użyciu bombowców. I to już tak chciałem nawiązać do wydarzeń, które królują, tak, królują w mediach, że Ronald Reagan miał generalnie na świecie fatalną prasę, między innymi za to zbombardowanie Libii i w ogóle fatalną prasę, bo był obrzydliwym, prawicowym konserwatystą, potrząsającym szabelką, ale czegoś był spokój wtedy.
Na, na Bliskim Wschodzie.
I Ameryka była szanowana. A obecny prezydent amerykański ma wspaniałą prasę i, i, i czy muszę dalej kończyć?
Nie tylko prasę, on ma świetne nagrody.
No więc właśnie...
Nagrodę Nobla dostał na początku urzędowania dowódca armii, która prowadzi wojny. Dostał Nagrodę Nobla, przecież to już jest,
Na to...
Pokojową, pokojową.
Pokojowo.
to, to już jest paranoja, to, to nie jest normalne.
Nagrody kuchennej nie ma, no musiał jakąś dostać.
Niezale... No ale no, jak to, jak to jest możliwe w ogóle?
Natomiast proszę zwrócić uwagę, kto dostaje Nagrodę Nobla. Dostał również Carter, jeden z najgorszych prezydentów Stanów Zjednoczonych.
No właśnie o to chodzi.
I jest, jest chyba taka reguła, że jeżeli...
I Yasser Arafat, pokojowy działacz,
To tak.
Tak.
bardzo.
Wybitny. Ale nie, generalnie zasada jest taka, bo sam też o tym pisałem, że jest to problem słabego przywództwa. Kota nie ma, myszy harcują, powiada staropolskie przysłowie. Kiedy nie ma silnego przywódcy Stanów Zjednoczonych, który wiadomo jakby się zachował w wypadku kryzysu, myślę o przywódcach.
A co by zrobił Reagan teraz, mając ten pasztet na Bliskim Wschodzie? Bo
Po pierwsze by do niego nie doprowadził, pewnie. Po drugie, po drugie świadomość, że jest taki Reagan, prawdopodobnie studziłaby nastroje. Poza tym Reagan był ze szkoły Theodora Roosevelta, który zwykł mawiać o takich różnych podłych ludziach, ale wiernych Ameryce, że to wprawdzie sukinsyn, ale nasz sukinsyn.
No nie wiem, jakby Reagan postąpił, to trudno wyrokować. Czasy się zmieniły radykalnie, jednak to są, to są inne warunki teraz w świecie, zupełnie inne napięcia, inne, inne walory mają różne inne kraje, mocarstwa kolejne rosną, więc to nie jest jednoznaczne, jak on by się...
Ale zdajesz sobie sprawę, że jest sytuacja paranoiczna, kiedy tak zwany wolny świat cieszy się z wystąpień ludu egipskiego, które, jeżeli się źle potoczą sprawy, doprowadzi do powstania kolejnego kraju islamskiego. Także w bikini nie będziemy się tam opalać już.
No dobrze, no ale z drugiej strony możemy polemizować, a jak naród egipski chce być krajem islamskim, to co, nie wolno mu? A jak my chcemy być krajem chrześcijańskim, to co, nie wolno nam? Ja myślę, że tutaj kryterium religijne nie powinno stanowić jakiegoś podstawowego.
to chyba nie jest problem religijny, tylko problem rzeczywiście jest, jest polityczny, bo jak Mam wrażenie, że C N N i tam inne takie stacje jednak pełne są strachu w tej chwili.
No tak, no ale on tak wrzuca, więc...
Co?
Potężnego. Tu nie chodzi o opalanie się w bikini, tu chodzi o to, że po prostu e, może się powtórzyć sprawa Iranu na przykład.
No więc, więc, więc właśnie...
Poza tym to jest domino, już po Egipcie, już Jordania się burzy.
Tu, tu, nie wychodzi, tu nie chodzi o islam w sensie wyznawanej religii, bo przeciwko temu nikt nic nie ma, tylko chodzi o fundamentalizm, bo, zwłaszcza, bo tacy neofici potrafią być szalenie groźni, czego dowodem właśnie był, właśnie był Iran, kiedy, kiedy niestety, przecież to jest, to jest wielka pomyłka Amerykanów, którzy yy, świat widzą na swoją modłę.
No.
I na przykład przypuszczają, że demokracja jest, jest panaceum na wszystko. Podczas kiedy demokrację nie udaje się wprowadzić w krajach islamskich, a tam, gdzie próbuje ona dojść do głosu, na przykład w Algierii, musi wystąpić armia i natychmiast tą demokrację unieważnić, ponieważ efekty tej demokracji, czyli bardzo fundamentalistyczne skrzydło islamu, są po prostu niebezpieczne tak dla świata, jak i dla tego samego kraju po prostu. No to samo jest
Ale to jest, to jest, to jest problem pewnych ruchów tektonicznych, powiedziałbym, tego świata muzułmańskiego, arabskiego, że on doszedł do pewnej bariery moim zdaniem, bo to są ci ludzie, którzy oglądają zachodnie telewizje we wszystkich tych krajach, a sami widzą e, przepaść dzielącą ich społeczeństwa, ich obyczaje, ich kulturę od tego, co się dzieje w świecie, do którego jakby czują no, napęd.
Ja bym jeszcze dodał,
E, więc tutaj jest, to jest moim zdaniem dosyć oryginalny okres w historii, w historii świata, że to jest...
trudny, tym bardziej, że, tym bardziej, że wnioski są niejednoznaczne, bo zobacz, że w Turcji, Turcja jest bardzo zbliżona do Europy, bardzo zeuropeizowana, a jednocześnie kolejne rosną generacje, które są w porównaniu z pokoleniem dwa, dwa trzy pokolenia temu zdecydowanie bardziej zbliżone do islamu niż ich ojcowie.
Tak.
a ja bym zwrócił uwagę jeszcze na jedno, że tam w tych krajach, gdzie generalnie, z tego co wiem, no, realizowanie jakichś takich aspiracji życiowych jest dość trudne, bo, bo, bo to tak jak u nas, jak się nie ma chodów, pleców i rodziny, i znajomości, to się ciężko przebić. Tam jednocześnie jest chyba powyżej połowy społeczeństwa poniżej trzydziestego piątego roku życia. Tam jest po prostu ogromna,
Tak, tak, więc to
Ogromne rodziny.
ogromne, ogromna liczba ludzi młodych, którzy niewiele mają do stracenia, a, a, a perspektywy przed nimi się rysują marne, więc obawiam się, że to jest dopiero początek tak naprawdę.
Natomiast ja bym zwrócił uwagę na jedną rzecz z ostatnich, z ostatnich dni, yy, nawet godzin, mianowicie, że pojawiło się coś, czego nie było do tej pory.
bardzo możliwe.
Yy, taki dość ślepy gniew skierowany przeciwko Zachodowi, przeciwko dziennikarzom. Yy, mało, mało było tego rodzaju przewrotów, gdzie poszczególni ludzie atakowali fizycznie, yy, już jednego na pewno zabito, paru, paru uwięziono, paru... Yy, Tak, zaatakowano hotel, w którym są dziennikarze. Jest to bardzo niebezpieczny objaw, być może nawet najbardziej niebezpieczny z wszystkich zdarzeń, które się wokół tego placu toczą.
Co, nie tylko my mamy dosyć mediów, jak z tego wychodzi. Ja chciałem zwrócić uwagę na taką już trochę lżejszą formułę, którą zaproponował kolega z jednego z tygodników, że wyraźnie nieszczęście wszystkim krajom przynoszą polscy turyści. Tam, gdzie Polacy jeżdżą, żeby gdzie Polacy jeżdżą najczęściej? Do Grecji, no popadła w pewne problemy, kryzys, walki uliczne, tak.
Kryzys.
Do Tunezji, do Egiptu. No i teraz się zastanawiam, co jest na czwartym miejscu tej, tej, tej listy, bo chyba Turcja.
Do Egiptu bardzo wiele. Pewnie Hiszpania,
I
I tak, Hiszpania, Turcja.
Hiszpania, Turcja.
Bezpiecznie.
dlaczego Polacy nie zaczynają jeździć na wschód na przykład?
Do Nowej, do Nowej Zelandii. Do Nowej, tam
Nie, ja
Za daleko.
spokój.
przepraszam, co nam Nowa Zelandia zrobiła, żeby jej tego życzyć?
Za daleko.
Nie, no ale...
Ale tu a propos, a propos prezydent Obama obiecał, że zniesie wizy dla Polaków do Kenii w trakcie rozmów z naszym prezydentem.
No to skoro na koniec nam się udało tak w trochę lepszy nastrój popaść, to jeszcze wróćmy do spraw krajowych i co, co przebojem tego tygodnia było, panowie?
No, można powiedzieć, to ten klich goryczy.
No chyba jeden z klichów.
Klich, właściwie obu chcą, właściwie obu Klichów,
<laughs> Właściwie dwa klichy właściwie, tak, dwa klichy coś nam się zapisują bardziej w tym tygodniu.
obu się próbuje odwołać, próbowano odwołać, ale zakusy spełniły.
Jednego wewnętrznie, drugiego zewnętrznie, ta różnica.
Tak.
A nie wiem, czy...
Nie no, z tym ministrem, który w ogóle nie widzi żadnego powodu, żeby ustępować po tych wszystkich kataklizmach, jakie przytrafiły się w jego resorcie, to jest w ogóle sprawa jakaś zdumiewająca, bo to...
Ale właściwie dlaczego ma, dlaczego ma ustępować, skoro Grabarczyk nie ustąpił? No.
No tak, no też.
A dlaczego ma Grabarczyk ustępować, skoro Grad nie ustąpił, po, po, a skoro Kopacz nie ustąpił?
Skoro Kapacz, Kopacz nie ustąpiła. No tak, tutaj jest co resort, to klęska. Ja mówię w kabarecie ostatnio, że w P R L-u, yy, w socjalizmie były cztery klęski, wiosna, lato, jesień, zima, klęski żywiołowe. A teraz mamy klęski żywiołowe w resortach. Co resort, to klęska, bo właściwie w każdym resorcie szkodnictwa wyższego, edukacji, prawda, bez historii, yy, no i tak dalej, i tak dalej, infrastruktury, tak, zdrowia i choroby, właściwie wszystko klęski.
<laughs> Zdrowia i choroby. <laughs>
Przez trzy lata te resorty niestety nie zrobiły tego, co obiecywano w kampanii wyborczej.
To zostaje...
Wszystko to się rozsypuje, więc właściwie na tym tle, no dlaczego Klich ma ustąpić, no jeżeli...
Nie nie mówiąc o tym, że taka, takie chyba jest myślenie, takie wygrało myślenie, że jeżeli by Klich ustąpił a propos Smoleńska, to dlaczego tylko Klich?
No tak.
Ponieważ, ponieważ jeżeli przyjmie, przyjmiemy, no, ja przyjmuję, ale nie, niekoniecznie rząd, że odpowiedzialni są ci, co organizowali tę wizytę, którzy byli odpowiedzialni za zabezpieczenie, no to odpowiedzialny jest i minister spraw zagranicznych, i minister, i minister e, transportu, i minister obrony, a szef kancelarii premiera, który przydzielał samolot, a, a jeżeli chodzi o kontakty z Rosjanami, to również Minister spraw wewnętrznych, no i
I szef kancelarii premiera, któremu te samoloty podlegały.
No i sam premier, i sam
minister zdrowia.
Ale to właściwie taką, taki mamy przekaz.
premier też.
Ten rząd można odwołać tylko w całości. Nie liczcie na żadne salami.
Tak, w pakiecie. W pakiecie.
W pakacie, w, pro, w promocji.
Odwołać go w pakiecie, ponieważ
W promocji, krótko mówiąc.
I pewnie się tak to skończy.
co klęska.
Jeżeli, jeżeli wszelkie, wszelkie e, prognozy na temat czajenia się Schetyny się sprawdzą, to być może jeszcze przed wyborami będziemy mieli nowy rząd.
To ja jeszcze chciałem wrzucić temat, że pani posłanki Muchy, która wyjaśniła, skąd kolejki w służbie zdrowia, ale
O, to już, to już, to już do mnie, do mnie pijesz, bo to o staruszkach ona powiedziała, że nie powinni chodzić do lekarza, bo tam przychodzą dla rozrywki, zdaje się.
no tak, dla rozrywki chodzą do gabinetu.
Ja muszę kabaret przenieść na te korytarze szpitalne w tej sytuacji.
Ale tam już jest kabaret.
Tak.
I to jest taki, że trudno z nim konkurować. Przepraszam, z całym szacunkiem panowie, ale to rzeczywiście takich środków
Mam nadzieję, że z szacunkiem.
Znaczy,
wyrazu żaden artysta estradowy nie posiada. Jak
w związku z tym zamiast, zamiast Unii z, ze Stanami Zjednoczonymi możemy zrobić sobie Unię ze Szwajcarią, gdzie już proces eliminacji staruszków, domy cichej śmierci są bardzo rozwinięte.
Tak. No tak, okropne rzeczy.
Panią Muchę można zrobić honorowym prezesem jakiejś fundacji, która zajmuje się,
Okropne rzeczy, a to wszystko pokazuje no, rodzaj bezczelności i arogancji w sumie. Bardzo to jest przykre, że taka ładna kobieta, miła, miła posłanka, ale po prostu takie rzeczy może mówić.
a może po prostu braku wyobraźni.
To jest naprawdę żenujące. Jak może poseł, reprezentant narodu mówić do starszych ludzi takie rzeczy?
co myśli?
No przecież, ale to jest bezczelne, no to jest obraźliwe w najwyższym
Ale coś...
Ale, ale rzecznik rządu powie, mucha nie siada.
stopniu. Ale nie, nie chcę się... Tak.
Ale to jest może i bezczelne, ale ja właściwie się cieszę, że tak coraz więcej ludzi szczerze mówi, co myśli. Czytaliście zapewne panowie wywiad z Danielem Olbrychskim w naszej, w naszej gazecie.
Rewelacja.
Serdecznie polecam, jeżeli jeszcze ktoś nie czytał. I to jest taki zwyczaj coraz bardziej. Mnie na przykład też Gazeta Wyborcza napisała a propos ministra Klicha, że właściwie tego należy odwołać, ale nie teraz, jak żąda tego opozycja, tylko potem tak cichcem, cichcem, nie, ze względu na stan zdrowia, to partia już miała przećwiczone, co prawda nie ta, ale, ale też nie aż taka różna.
Kiedy rząd się zmieni już. Ale też wiodąca.
Zasłużony, tak. Dobrze wszystko robił, a po prostu rzucamy go do ambasady do Mongolii, bo tam akurat jest najbardziej potrzebny w danym momencie.
Tak. No. Jeszcze nie poruszyliśmy tutaj, nie poruszyliśmy w pakiecie, nie poruszyliśmy profesora Balcerowicza, który stawia bardzo wysokie wymagania temu rządowi.
W pakiecie. W pakiecie.
Nie wiemy, co z tego wyniknie. To jest z tygodnia na tydzień rozwijająca się kolejna narracja, jak teraz się mówi, narracja profesora Balcerowicza i, i zwłaszcza, że jest ona udokumentowana tablicą, która stoi w Warszawie pośrodku i można popatrzeć sobie, postać przez minutę i
No niektórzy mówią właśnie, że może, że może,
No właśnie.
zobaczyć, jak w tym czasie rąbią nas na, na, na
może
Ale to...
forsę.
to ostatnia nadzieja Platformy,
Znowu wszystko stanęliśmy dług publiczny, czyli znowu wszystko przez tych starszych, gorzej wykształconych z małych miasteczek, bo to oni biorą te emerytury,
którzy żyją ciągle,
Tak.
chodzą do lekarza, podróżują kolejami.
leczą się i w ogóle, i w ogóle zachowują się okropnie. I z tego, i z tego zróbmy, skoro udało nam się dobrnąć do, do jakiejś konkluzji, z tego zróbmy puentę w takim razie, nie wiem na ile optymistyczną.
Nie mam nic przeciwko temu.
Dzisiejszego, dzisiejszego, tak znaczy optymistyczną, że jeszcze mimo wszystko na tych emeryturach, przy tych kolejach i z taką służbą zdrowia żyjemy. I to jest.
O!
I tak trzymać.
I może jeszcze sobie pojedziemy do Egiptu kiedyś, albo Egipt się do nas przeniesie. Nie, to już do poprzedniej puenty wrócę. Dziękuję bardzo. Jan Pietrzak, Marcin Wolski byli gośćmi Cafe Rzeczpospolita.